Siema widzowie, z tej strony z4wias. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, w jaki sposób można bardzo szybko sobie zarobić w GTA. Jest tu już kolejna część sposobu, o którym mówiłem w ostatnim odcinku. Odcinek przyjął się naprawdę całkiem, całkiem nieźle, więc postanowiłem zrobić kolejną część. Ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz udostępnijcie film znajomym dla większego zasięgu. No i bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Sposób jest praktycznie taki sam jak wcześniej, tylko teraz musimy sobie wykupić inne akcje oraz musimy wykonać trochę inną misję. Pierwsze co robimy, wykupujemy sobie akcję iFruit na tej zielonej giełdzie, na każdej z postaci. Kiedy już to sobie zrobimy, wykonujemy sobie kolejną misję Lestera. Poprzednia to była multibójstwo. Dzisiaj wykonamy sobie misję Grzeszna Miłość. Kiedy już ją wykonamy, co zajmuje około 3 minuty, czego potwierdzeniem niech będzie właśnie ten krótki urywek z zakończonego mojego gameplayu, na którym jest pokazane, ile czasu zajęło mi wykonanie tej misji. Po wykonaniu jedziemy sobie do domu Franklina, zapisujemy grę tam około 2-3 razy, dzięki czemu pomija nam się w grze trochę czasu. Kiedy to zrobimy, nasze akcje powinny się zwiększyć o około 25%. Jest to naprawdę dużo. Dla przykładu, jeżeli zastosowaliśmy sobie mój wcześniejszy sposób z ostatniego odcinka i mieliśmy już te 220 parę milionów i wykonaliśmy dzisiaj ten sposób, o którym właśnie mówię, byśmy mieli dodatkowe 50-60 milionów, co jest większą ilością niż wykonanie całej linii fabularnej, w której możemy zyskać maksymalnie 40 milionów. Więc zysk jest naprawdę ogromny. Na dzisiaj to byłoby na tyle. Widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach. Dzięki za oglądanie. Nara.